오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운
Witam wszystkich z tej strony F C Gamer i nie ma tutaj Suchego, ale jest i gada ze mną.
Jestem.
Yy, I to już, no raczej to można przedstawić pierwszy odcinek, no to dobra, no to to jest pierwszy albo drugi odcinek mojego survivalu. Yy, no i może zaczniemy. To tak, pierwsze co? No trochę dużo tu tego zbudowałem. No dobra. To tak, tutaj jest taki tunelek fajny, co prowadzi do mojej chaty pierwszej. No to tak. E, tutaj są moje wielkie so-, no.
F C. Wciśnij E.
No i co?
Nie masz?
Nie. Nieważne. E, to tak, tutaj jest jakby taki garażyk czy coś, no nie wiem, może jeszcze coś tutaj dorobię. E, to po, no, pójdziemy do góry. Takie fajne schodki. E, I tutaj jest mój pokój głównie. Jeszcze może coś tutaj dorobię. No i zejdziemy sobie tym tutaj. Tak, tak, tak. O. Tutaj tak się fajnie schodzi. Tam jest zejście do tego. E, no i jesteśmy, dobra. E, I tutaj jest mój magazyn. Tam jest jaskinia. E, i co? Tutaj tak zrobione. A to jakieś takie małe źródełko. Tutaj jest źródełko i tam jest źródełko. Takie sweetaśne.
E, Z W.
Okej. No. I teraz tutaj są moje pieseczki. No to. Nie bój się. No. Siad. No. No zresztą. No to teraz pójdziemy do drugiego domku. I oto on jest. Chyba najlepiej mi to wyszło. Tak myślę. E, może tu tak na zewnątrz to wygląda o wiele lepiej, ale w środku no to już jak wymyślicie. Tutaj takie coś zrobiłem, nie wiem, po prostu tak randomowe. E, tutaj tak, no, uwielbiam te kaktusy. A tutaj coś takiego, siedzisz sobie i tak dalej. No i tyle. Myślałem nad tym, żeby zrobić tutaj takie e, następny taki tunel, co prowadzi tam do góry. No i coś tam na górze zrobię.
No i w tym odcinku to głównie pójdziemy sobie do kanionu. Więc idziemy. Dosłownie na wprost jest kanion, tam już zrobiłem sobie obsadę i tak dalej. Zamierzam, może coś tam zrobię, jakiś właśnie, nie wiem, no, dróżkę do, do tego. No i mamy tutaj przygotowane wszystko. I idziemy.
Jestem.
Okej. A ja jestem
Mógłbyś przeczytać, co ci napisałem na Skype'ie?
już. O, witam ponownie. Mieliśmy, znaczy ja miałem problemy techniczne. No i zaczynamy. A ty, Suchy, mów głośniej.
Jasne, problemy techniczne.
No tak, bardzo. A, co tutaj robi świnia? Dziękuję. E, to może wykopiemy węgiel. Węgiel.
Ja wbiłem!
Brawo. On nawet, patrzcie, no Suchy nawet nie znał has.
Cicho, cicho, nie.
<laughs>
Zamknij się.
Dobrze, dobrze. No, no tak, już tutaj byłem trochę. No nie, no zapomniałem pochodni. Foch. E, to się wracamy. Ale najpierw żelazo. Nie, nienawidzę kopać dirt. Spadaj dirt. Dirt śmierdzi gównem. Dirt. No nie, muszę teraz iść po pochodnie. No, jestem skautem.
Bardzo to słychać.
Co?
Bardzo to słychać.
Ale co? Nawet nic nie słyszę, ale to spoko. A, coś słyszę, coś słyszę. Suchy, szalejesz. A przepalimy sobie tak, dobra. I idziemy, łombo, kombo. Ale dobra.
Dobra, trochę za głośno.
Spokojnie, i tak tego nie słyszę zbytnio. No, Jezus, Jezus, Jezus. Ale dobra. Co jest w tych jaskiniach?
Oczywiście na końcu, jak skończę cały ten, tą serię survival, jeżeli nie mówiłem, no to mam po prostu zrobić taką serię survival. Eee, nie wiem, czy z Suchym będę ciągle gadał, może czasami będę sam, czasami z kimś.
Co mnie obgadujesz?
Nic.
Już człowiek na chwilę pójdzie słuchać muzyki, już.
Nieważne, Suchy, nieważne. Co ja mówiłem? A no tak, e, zapomniałem. E, no nieważne. Jak mi się przypomni, e, widzicie, ja mam krótką pamięć, jak mi się przypomni, to powiem.
Będzie karaoke party, pod warunkiem, że będzie się w, y, gam, ge, <laughs> gamerowi chciało się.
Co? What?
I tobie się nie chce, człowiek.
Mogę.
Co?
Mogę, ale nie dzisiaj.
No to
Dzisiaj pan, pana Survivala nagramy. Znaczy ja nagrywam. Ty to siedzisz i tam obrabiasz, no.
słucham muzyki.
Chciałem powiedzieć. Nie za głośno. Tylko puść, puść Skrillexa. Napiszcie w komentarzach, jak on, jakie piosenki lubicie. Co?
Jakiego typu muzyki słuchacie? A nie.
Dobra, dobra. Polski tracę.
Disco polo żoni. <laughs>
No. Tak, y, y, ona tańczy dla mnie. Po prostu najlepsza piosenka na świecie. Że po prostu chce mi się powiedzieć woda, ziemia, hemoglobina, taka sytuacja.
No, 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 tak, reklamy.
No tak. Reklamy cię nie lubią.
Wkurzają mnie reklamy.
Ja sobie kopię węgla, a ty tam przezywasz reklamy. O, dziękuję, puść to głośniej.
Nie mogę.
Czemu?
Bo mnie mama wygoni z domu.
<laughs> Weź się ogarnij.
Mogę przestawić mikrofon.
O, dziękuję. Słuchać.
Nie ma.
No, fuck.
<laughs>
Już ma się zacząć najlepsza, a ten, e, nie ma. Jakie ham.
No dobra, dobra. Starczy.
No. No.
<laughs>
Ty chamie. Dużo żelaza.
Hej, Gałek.
No jaki, co ty będziesz ciągle tak wyłączał i włączał?
<laughs> Sorry, wpisałem inny tytuł. Dobra. Więc co robisz na swoim su su survivalu Dubstep Edition?
Na razie to tutaj zwiedzam kanionek.
To masz Skrillex.
To jest Skrillex? Dobra, wyłącz. Ty kobieto, wyłącz to.
No czekaj, co ja się później.
Ty kobieto. Hi, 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 hi. Nadal sobie nie przypomniałem, co ja mówiłem o moim survivalu.
O mnie coś mówiłeś, że nie będziesz ze mną cały czas gadał.
No, bo czasami będę sam nagrywał, a czasami z tobą, no.
No.
W końcu może niedługo będziesz miał własne konto na YouTubie.
Raczej nie.
No wiem.
A jeżeli już, to po wakacjach.
A jeżeli już, to y, za dwa lata. Wyło- wyłącz to! Nie! Nie! Wyłącz to! Przepraszam, że to... Jezu, wyłącz to! Wyłącz to!
Dobra. Bo będą prawa autorskie.
Nie! Zabijcie go po prostu. Kilof mi się skończył eks.
Ale i tak do tego wszystkiego damy <laughs> te linki do piosenek, które puszczaliśmy.
No chyba nie.
No chyba tak.
No chyba nie do ame banana.
Dobra, to puszczę, to puszczę I love you potato.
Proszę cię. Nie puszczaj nic. Jakie I love you potatoes, what? Co to ma być? Nie puszczaj nawet tego, bo cię zabiję.
<laughs> Sorry.
Zabiję cię kiedyś.
On nic nie robi.
No na serio, drewna mi brakuje, muszę iść na chatę. No come on, ladies. Dobra, no to idziemy po do mojej chaty. Jakby co, ten cały save to trochę mi zajęło cały miesiąc chyba go budowałem, bym go szybciej zbudował. Ale no musiałem nagrywać jeszcze z panem Suchym i miałem jeszcze inne rzeczy, takie rzeczy jak...
I love potatoes.
Wyłącz to! Jezus! Nie, ty jesteś nienormalny.
Dobra.
Patrzcie, jaki szybki jestem, jestem scoutem. Tum, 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 tum.
Tu, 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 tu. Nareszcie mam drewienko. Ci, co myślą, y, że nasze filmy są nudne, są dziwni. Słyszysz mnie, Paulina? O tak, to do ciebie mówię, idiotko.
E, mnie już tam wołają.
Gdzie cię wołają?
E, musimy kończyć, wiesz?
No, ja nie muszę.
No, ale musimy kończyć odcinek, ponieważ to był bardzo interesujący odcinek z survivalu F C Gamera, tak.
Nieprawda.
Był.
Kłamiesz. Kłamiesz, kobieto.
Nie no, ale tak na serio.
Aha, no dobra, no to... E, to wiecie, no... A, już pamiętam, co miałem powiedzieć wtedy.
Narka.
Nie, jeszcze nie ma narki. <laughs> Miałem powiedzieć, że jak wszystko to skończę, Jezus, rzuciłem sobie coś. E, jak skończę cały mój survival, to podam y, ten, nie wiem, na Mediafire, no na jakimś tam programie, żebyście sobie mogli wziąć ten survival. Chyba żebyście teraz chcieli, no to powiedzcie, napiszcie w komentarzach, dajcie lajka, suba, albo w dupę, żartuję. No dobra, no to narka, cześć, papa.
Już kończę, mamo.
<laughs> Jezus, ja tego nie wytnę.
Pa.
Narka.